W wiosce Indian Machiguenga Mayapo byliśmy już od tygodnia. Usytuowana na brzegu rzeki o pięknej nazwie Picha, spora wioska oferowała wiele atrakcji. Mogliśmy zobaczyć hodowlę ryb, taką kaskadową, mogliśmy przyjrzeć się, jak dojrzewa kakao, banany i inne owoce. Mogliśmy zobaczyć, chociaż nie z bliska za bardzo, jak miewają się mrówki pociski, o których opowiem innym razem. I zamierzaliśmy pobyć jeszcze kilka dni, bo sporo luzu mieliśmy. A jednak w ciągu kilku minut zdecydowałem, że pakujemy się i wypływamy naszą małą łódeczką w drogę powrotną do Iwochote, do Quillabamba, Cusco i dalej jedziemy do Limy. Dlaczego? Cała sytuacja wzięła się stąd, że wyruszyłem wówczas z Wrocławia, pojechałem do Warszawy, potem wsiadłem w samolot, poleciałem do Madrytu. Przeleciałem przez stolicę Kolumbii do stolicy Peru, czyli do Limy. 22 godziny jechaliśmy autokarem przez Kordylierę do Cusco. Niemal 10 godzin busikiem z napędem na 4 koła do Iwochote. Dalej nie ma już drogi przez dżunglę. Nawet czołg by nie przejechał. Ktoś, kto tam nie był, nie może sobie tego wyobrazić. Przeszliśmy przez most na rzece Urubamba, przenocowaliśmy w Iwochote i wyruszyliśmy dalej łodzią. Cały dzień przez przewężenie Pongo Majnikę do wioski Camisea. Potem dnia kolejnego wiele godzin płynęliśmy Urubambą do wioski Ticumpinia, którą Indianie Machiguenga nazywają Chocoriari. 3 dni wędrowaliśmy do Kana i jeszcze jeden dzień do Mayapo. Grubo ponad 16 tysięcy kilometrów. 12 dni w drodze.
I tam w Mayapo bawiliśmy się z dziećmi, rozmawialiśmy z rolnikami, hodowcami rybek, patrzyliśmy, jak przygotowują posiłki. Wielokrotnie wrócę jeszcze w moich opowieściach do Mayapo. Ale ciekawiło mnie, dlaczego wisi sobie na palach pod daszkiem prostokątne pudło zbite z desek. Wiedziałem już, że nad nim na daszku są baterie solarne i że gdzieś na dole stoją akumulatory. Sądziłem przez kilka dni, że te akumulatory po prostu zasilają lampę ustawioną jakiś czas temu na środku wioski, żeby po zmierzchu, po 18 Indianie mogli funkcjonować. I to mi się nie podobało. Ale w pewnym momencie, w siódmym dniu naszego pobytu, widzę, że garstka dzieci głęboko w dżungli siada przed tym pionowym pudłem. Jeden z Indian zdejmuje pokrywę i załącza 50-calowy telewizor LG. Antena ukryta była w krzaczorach. Antena satelitarna głęboko w wiosce Indian, gdzie trzeba było wielu dni, żeby dotrzeć przez dżunglę, przez rzeki. Natomiast tym, co mnie absolutnie zaszokowało i co spowodowało, że opuściłem ręce i uznałem, że pora wracać, bo świat po prostu zdechł, to była naklejka, którą zobaczyłem. Wówczas mieszkałem na południu Wrocławia. Z okien mogłem zobaczyć dachy potężnej koreańskiej fabryki LG. I nagle na tym telewizorze, oddalonym o ponad 16 tysięcy kilometrów od mojego domu, za oceanem, na innym kontynencie, w największym ekosystemie świata, w środku dżungli, widzę piękną białą naklejkę Made in Wrocław. Obejrzałem się, mówię, Agnieszka, Emil, pakujcie się, za godzinę uciekamy. Bywa, że człowiek rozczaruje się, ale to rozczarowanie jest elementem mojego doświadczania życia. Być może wy, jeśli pojedziecie do tych wiosek za 15 lat, to gdzieś tam pod strzechą będzie ukryte McDonald's albo inna restauracja, będzie można płacić kartą i oglądać ich tańce, ale ja nie miałem okazji zobaczyć Indian żyjących wolno, niezależnie od prądu, rządu, łączności i telewizji, mimo że wydawało się, iż w takiej głuszy będzie właśnie to, czego się spodziewamy. Lepiej niczego się nie spodziewać.